U stóp potężnej góry Ještěd z jej tak charakterystyczną wieżą rozpościera się Liberec, jedno z najbardziej kuszących turystycznie dużych miast Republiki Czeskiej. Szczyci się nie tylko wybitnej urody architekturą, i to w zachwycająco dużych dawkach, ale też zestawem fantastycznych muzeów, doskonałym zoo i ogrodem botanicznym oraz kilkoma parkami rozrywki. Oto IQ-Landia, czyli największe w Czeskiej Republice centrum naukowo-rozrywkowe. Na czterech piętrach futurystycznego budynku czeka aż 11 wystaw tematycznych z ponad 400 interaktywnymi eksponatami. Dosłownie po sąsiedzku Centrum Babilon z akwaparkiem i najbardziej niesamowitymi wnętrzami pośród tego typu przybytków. Nad podziw efektowny styl steampunk uprzyjemnia tu korzystanie z mnóstwa atrakcji wodnych. Z kolei wyszukana atmosfera antycznych łaźni towarzyszy rozległemu Wellness Centrum, które oferuje kilkadziesiąt zabiegów. Całości kompleksu Babilon dopełniają ogromne sale fun parku dla dzieci, klasycznego czeskiego Luna Parku oraz IQ Park, czyli dostosowane dla maluszków zabawowe centrum, gdzie można pobawić się w sklep, bar, a nawet kontrolę lotów kosmicznych. A teraz czas najwyższy zobaczyć liberecki rynek i jeden z najbardziej dekoracyjnych ratuszy tej części Europy. Powstał pod koniec XIX wieku według projektu wiedeńskiego architekta w stylu nawiązującym do północnego renesansu. Z tak jak trzeba mnóstwem arkad, loggi, wykusików, balkoników, ale też i po gotycku kłujących niebo wieżyczek. Po drugiej stronie ratusza baśniowy budynek XIX-wiecznego teatru, autorstwa słynnego duetu wiedeńskich architektów, którzy przyozdobili swoimi teatrami również sam Wiedeń, Budapeszt, Berlin czy szwajcarski Zurich. Obejrzawszy starannie fasady przepięknych rynkowych kamienic i fontannę Neptuna, warto zajrzeć obok, na Sokołowskie Namesti z kolejną porcją architektonicznych śliczności i dalej ku waldsztajńskim domkom z czasów, gdy Liberec był jeszcze drewniany, by dojść na końcu do perełki baroku z niesamowitej urody słupem maryjnym, dziełem pracowni słynnego Bernarda Mateusza Brauna.
W bliskości rynku znajdziecie jeszcze jeden zabytkowy kompleks z libereckim zamkiem, jego cudownie utrzymanym ogrodem i parkiem oraz godnym wizyt samego cesarza Grand Hotelem Złoty Lew. W sąsiedztwie centrum handlowe Liberec Plaza i zajmujący 3 piętra Dino Park. Jego wystawy ukazują unikalny obraz ewolucji Ziemi od Wielkiego Wybuchu poprzez okres panowania dinozaurów w Mezozoiku aż do czasów Homo sapiens. Z kolei 100 metrów dalej Liberecka Biblioteka Naukowa i coś, co trzeba zobaczyć koniecznie. Najpiękniejszy czeski przystanek autobusowy, czyli dzieło Uczta Olbrzymów sławnego Dawida Czernego z Pragi. Innym nietypowym, a wartym odwiedzenia miejscem, znanym także polskim czytelnikom powieści Jarosława Rudisza, jest libereckie krematorium, pierwsze w całym cesarstwie austro-węgierskim. Ten zachwycający przykład wczesnego modernizmu stanowi gratkę dla miłośników architektury. Natomiast klasyką, bez której wizyta w Libercu się nie liczy, jest słynna dzielnica willi magnatów przemysłowych z fantastycznym libereckim zoo. Najstarsze w Czechach. Szczyci się ponad 160 gatunkami zwierząt ze wszystkich kontynentów, a do tego piękną zielenią, mnóstwem cienia i optymalnymi gabarytami. I od razu po sąsiedzku ogród botaniczny. Jego rdzeń stanowi 9 szklanych pawilonów, w których ukazano 12 biomów. Piękny letni pawilon nenufarów, a do tego pawilon akwariów, poświęcony rybom tropikalnym. Na drugim końcu ulicy z willami, przy której leży zoo, niesamowicie urodziwy gmach łaźni miejskich, których budowę postanowiono w 50. rocznicę panowania cesarza Franciszka Józefa, a który nawiedził je później osobiście. Wspaniały budynek gości znakomitą galerię sztuki z cyklicznymi wystawami o ponadregionalnym, a nawet europejskim znaczeniu oraz ekspozycje stałe z zatrzęsieniem zdumiewających prac artystów ziem czeskich od wczesnej nowożytności do współczesności, a także przebogatą kolekcję kilku znanych szkół francuskiej, niemieckiej, austriackiej sztuki drugiej połowy XIX wieku. Dosłownie naprzeciwko czeka całkowita zmiana klimatu, czyli bardzo obszerne zbiory Muzeum Techniki. Dostarczą one prawdziwej uczty wielbicielom piękna starych samochodów i czasów, w których ich używano. Miłośnikom historii komunikacji miejskiej, jak również fanom motocykli, dziwnych bicykli oraz współczesnego przemysłu.
Na koniec zostawiliśmy liberecki creme de la creme, czyli słynne Muzeum Północno-Czeskie w bajecznym wprost budynku, owocu międzynarodowego konkursu projektowego zorganizowanego w Wiedniu. W jego wnętrzach wspaniałe wystawy z wieloma interaktywnymi stanowiskami przedstawiają nie tylko rozwój rzemiosła europejskiego, ale też w fantastyczny sposób dokumentują styl życia i zachcianki średnich oraz wyższych klas społecznych. Unikalna jest również wystawa Automatofony z zadziwiającymi mechanicznymi urządzeniami służącymi wytwarzaniu muzyki. Z kolei libereckie fragmenty, które przedstawiają historię i rozwój tej czeskiej metropolii północy, uzmysłowią Wam, jakie bogactwo ciekawych opowieści ma Wam do zaoferowania to miasto. Odwiedzajcie więc Liberec. Zapraszamy!